Boże, widzieliście to? Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku, Boże, na moim kanale. Zobaczcie zaraz, jak tutaj pode mną woda chodzi. Wróciłem <laughs> z Bieszczad, zrobiłem pięknego jesiotra. Jak tego jeszcze nie widzieliście, to w tym momencie pokażę Wam się link na górze ekranu do obejrzenia tego filmu. Dzisiaj jestem na moich ukochanych Żuławach. Pewnie słychać trochę drogę, ponieważ jeszcze jestem blisko drogi, chociaż ten teren tutaj, no, nie wygląda, jakby był blisko drogi. Jestem na rzece Fiszewka. Muszę się przyznać Wam, że pomimo tego, że mam tą rzekę rzut beretem od siebie, byłem tu ostatnim razem kilkanaście lat temu i to tyle. Wiem, że coś łowią chłopaki, wiem, że coś się dzieje, więc mam raptem może trzy godziny łowienia. Liczę na tą pogodę, czyli liczę na chmury, liczę na to, że za chwilę ma spaść deszcz, więc liczę na to, że pogoda będzie moim sprzymierzeńcem. Czy tak się okaże? Zobaczymy. Diplomacik dwa czterdzieści, osiem trzydzieści gramów, pikszadzik na początek. Mam dzisiaj ze sobą wyjątkowo kanibala dwanaście i pół centymetra, ponieważ tam dalej jest trochę głębiej i będę próbował dorwać szczupaki z opadu. Czy coś mi z tego wyjdzie? Pożyjemy, zobaczymy. A słuchajcie, jeszcze jeden temat. Dzisiaj szczupaki z brzegu, w sumie trochę nawet z wody, ale ostatnio były szczupaki z łódki i zobaczcie sami, co się działo nad jeziorem Ardung. Albo okoń, nie? Ale było normalnie tu, tu, tu. Że tak powiem, nówka sztuka, więc jakby jak to pajki, to będzie widać. Jest, zobaczmy.
Mhm.
Sam ogonek. Malutki był, ale był. Jest pierwszy kontakt. Poprawimy mu, bo się nie zaciął. Zobaczymy, jak mały. A, było. <laughs> No. Było, ale to, to znowu malu, malutkie. Jak ząbki to szczupaczek, jak brak ząbków to jakiś okoń tam za ogonek szarpał. Żeby nie było tak na potwierdzenie, że nie ściemniam. <laughs> A to takie, powiem ci, prawilne było. Takie, jakie lubię. To mam, mam... Kurde, dziwne, no nie wiem, bo on płynie w moją stronę, wiesz? No tu ty, no zobacz. No, już nie jest ładny. <laughs> Ma to chociaż pięćdziesiąt.
Ale jest.
Ale jest.
Oj, chodź już, nie świruj. O, <laughs> ładny wybarwiony, nie?
Ale ładny.
Ładnie wybarwiony szczupak, ale... O, patrz jak go ten... Zobacz.
Aha. No.
Bardzo świeża rana. Bardzo świeża rana. No ale co? Zapięty za jeden grot. Dobra, wracaj młody. Kondycja wspaniała. O, siedzi. Podpłynąć pod niego? Zawinął ci się? Lepsiejszy?
No, tak się wydaje.
Lepszy, ładny.
O! Wypiął się. <laughs>
<laughs> Widziałeś jaka akcja? Tak się podbiera ryby. No powiem ci, że ten, ten jest
O! No jest wymiarowy, no.
no wymiarowy, no. No jest pierwsza taka większa, co?
No. No wymiarowy, no.
Taka w sam raz. Myślę, że on tam koło sześciu dych może mieć. No, pięćdziesiąt siedem.
No zaraz go zmierzę, tak żeby...
Chcesz go zmierzyć?
No, sześćdziesiąt
No ty no, sześćdziesiąt dwa.
dwa, no.
sześćdziesiąt dwa. Dobra, puszczamy.
Puszczamy. Opa.
Opa. Super. Także dwie sztuki na łodzi. Lecimy dalej.
Tak do dziesięć gram. Cały zestaw z kołowrotkiem. Waży dziesięć, trzydzieści gram?
O, ale...
No.
<laughs> Tutaj pod samą tą uderzył, ale taki mniejszy jeszcze do tego.
Dużo. Ładny, co?
Nie. Ja nie potrzebuję. Maluszek. Zobacz. Ale tak mnie on, kurde, powiem ci, obudził. Zobacz, jaki malutki. On to, on to na bank nawet pięćdziesięciu nie ma. Eee, ale powiem ci, że tak mnie obudził. Rzucam, tam sobie patrzę, nie? Tam się patrzyłem i nagle czuję, jak mi <clears throat> wędka podskoczyła.
No. Tego parów czy ten?
No, od nenofarów, no. No kawałek, metr, może dwa. Nie więcej. Mały, ale wariat. O, co to taki ten? Ty, no to nie jest taki głupi nawet. To przynajmniej jak złowisz, to złowisz.
Mówiłem, że złowię.
<laughs> Ale skurczybyk rzucałem tam kilka razy. A co robią, co?
Kto?
Szczupaki. Ale taka sześćdziesiątka znowu, nie? Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
Tak jest.
Super.
Stoi. Poszedł.
Ale to było, nie wiem, przy patyk, przy, przy... O! Co to takie? Jakiś fajniejszy, czy taka kondycja? Tak jak wszystkie tutaj. A, nie jest fajniejszy. Ale kondychę to one mają, powiem ci... Nie no, nie, nie jest zły, nie, guma.
Obrotówka?
To ten Bizwunder, na którego złapałem tego, tego drugiego, nie?
O, no dobra.
O, jest okej. No, to tak się pożegnał po sesji właśnie.
Przyjechałeś.
Jest! Przepraszam cię, Jarek, no. Nie ma to to, kurde, wariaty niesamowite. Powiem ci naprawdę.
Ładny.
No, spoko jest, naprawdę. To jest spoko, no. Liczyłem. O, się odpiął. No trudno, no.
O, no bo by była twoja kolej.
No ja wiem, no, zapomniałem, to... <laughs>
<laughs> Mogę ci go podebrać.
Tak jak poprzednim, troszkę większy może od tego poprzedniego. No widzisz, patrolował, tak.
No.
Ale kondychę to mają, kurde, powiem ci, niesamowitą. Bo to branie to to nie jest, to to ryba miała, wiesz, tam sześćdziesiąt pięć może, tak? No nie więcej, nie? Bo to była ryba tego pokroju, no taka, no to było takie sześć pięć, no. Troszeczkę żałuję, że nie zrobiłem z tego osobnego filmu, ponieważ tych brań było naprawdę dużo. Szczupaków też było dosyć sporo, jak na nasze polskie warunki, jednak nie były one za duże. No nic, tak się... Coś tu mi chodzi, tu jest dużo zwierząt. No nic, e, tak się czasami zdarza. Wiem jedno, że od tej chwili na pewno będę po prostu starał się robić osobny film z każdego wyjazdu. Oho, zaczyna padać, więc ja zaczynam łowić. Trzymajcie kciuki. Ach, te moje żuławskie bagna. Ale jakoś tu chyba sobie przejdę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Uuu, tu już było źle. Powiem wam, że zapach tego jest naprawdę nieciekawy. Muszę jakoś tu boczkiem, boczkiem. Dobra. To mi się wydaje, że tyle mi wystarczy, żeby rzucić. Uff.
Także możemy zaczynać. A, ta zatoczka jest chyba bardzo płytka. To tak jak mówiłem, byłem tu ostatnim razem dwadzieścia, no kilkanaście lat temu, powiedzmy, może nie dwadzieścia, więc nie mam zielonego pojęcia kompletnie, co się tu spodziewać, jak rzucać, gdzie są jakieś zaczepy, gdzie ich nie ma. Nie wiem, jakie są głębokości kompletnie. Dzisiaj wszystko badamy, wszystko na czuja, tak jak mi się wydaje, i zobaczymy, czy mój wędkars-, czy mój wędkarski nos, no, chociaż trochę jest wędkarskim nosem. Postanowiłem zmienić brzeg. Niestety tamten był cholernie ciężko, jeżeli chodzi o dostęp. I teraz wziąłem tylko sobą wędkę, nic więcej. Nie mam zamiaru, nie biorę torby, niczego, podbieraka. Będzie metr, podbiorę ręką, trudno. Będzie metr, <laughs> hahaha. Chyba nie tu. Tu wodery są raczej niepotrzebne. Boże, widzieliście to? Uuu. Ja mam nadzieję, tylko coś nagrało. No nagrało się sto procent. Ja pierdzielę. Ale bydlak. Ja się w ogóle tu nie spodziewałem, że to dziesiąty rzut, czy któryś w tym miejscu. Już chciałem się zawijać. Już myślałem w głowie, gdzie tu jeszcze można indziej jechać. siedem tych to mam na pewno. Mi się wydaje, że to był szczupak pod osiemdziesiąt centymetrów. Yeah! Ale powiem wam, że brakowało mi tego deszczu, naprawdę. Jak ja, ja uwielbiam łowić w deszczu. Po prostu kocham łowić w deszczu. No i mam wrażenie zawsze, że jednak te ryby w tym deszczu jakoś lepiej się zachowują, są bardziej skore do współpracy. Schowałem się, bo już trochę za bardzo pada. E, miejsca te, szczególnie tutaj, naprawdę fajne, ale nie na tą porę roku. No, jadę na fiszewkę tam, powiedzmy, na takie miejsce, na, na początek, na takie miejsce, gdzie tych wędkarzy zawsze jest najwięcej. Mam nadzieję, że ten deszcz ich wygonił. No i tam zakończymy swój dzień. Mam jeszcze godzinkę łowienia, więc może jeszcze coś uda się złowić, chociaż i tak jestem przeszczęśliwy, że miałem tego szczupaka na kiju. To był bardzo ładny szczupak. Rewelka. Dzień można odhaczyć takim, taką połową ptaszka. Zobaczymy, czy odhaczę go takim całym ptaszkiem. I co, lubię deszczyk, ale jak tak, wiecie, pada sobie trochę, nie? O tak zaczęło teraz lać. Już mi tak zimno. Nie wiem, czy my zaraz nie skończymy tego dzisiejszego wędkowania. Ale jeszcze chociaż jedno miejsce, jeszcze chociaż jedno miejsce, no. Wiecie, jak to działa.
Ale zimno. Nie są to piękne okoliczności przyrody. A widzicie, że nawet nie będę tego obiektywu czyścił. Niestety, ale po prostu pada deszcz, brzydko, szaro i ponuro. Skończyło się dzisiaj na jednym, jedynym braniu i na jednym, jedynym kontakcie. Lepiej? Chyba trochę lepiej. No ale ryb, ryby był ładny. To, to już coś. Jeżeli film Wam się podobał, to standardowo zachęcam również do zostawienia komentarza i subskrypcji. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie trzymajcie się, połamania. Hej!
Back to me, me, me. Bring it back to me, me, me. It's making me feel so weak. Feeling like a puppet controlled by some strings. It's killing me 'cause I just can't say what I mean. And everywhere I go is the wrong place to be. I think I should go home, but I don't know where it is.